Mówi o tym, że kiedy mamy problem z odpaleniem samochodu, a taki z pewnością się pojawia, no to przyjadą, pomogą i my to Państwu dzisiaj udowodnimy w poranku, także bardzo jesteśmy za to wdzięczni. Ja oczywiście wędruję sobie tutaj już do Magdy Pecki na pogodowy posterunek. Magda, to gdzie będzie najchłodniej, najgorzej, najmroźniej w tym tygodniu?
W ciągu dnia oczywiście to Suwalszczyzna będzie najchłodniejszym miejscem. Rzeczywiście tam w ciągu dnia maksymalne wskazania to nawet minus 8 stopni, minus 6, więc będzie chłodno. Natomiast jeszcze miejmy to na uwadze, że w nocy i o poranku temperatura będzie spadać poniżej zera, więc może nawet być niższa niż minus 10 stopni.
Szczegóły za moment polecamy.
Zapraszam. Magdalena Pecka, dzień dobry. Wracam do Państwa z aktualnymi informacjami o pogodzie. Rozpogodzenia do bezchmurnego nieba. Oczywiście zaraz będziemy mogli podziwiać piękne wschody słońca, natomiast też te rozpogodzenia umożliwiły nam spoglądanie na księżyc, na przegląd naszych aktualnych map pogodowych. Najchłodniej w Zakopanem, minus 14 stopni. Temperatura również niska na szczytach górskich, minus 12 Śnieżka, minus 13 Kasprowy Wierch. Minus utrzymuje się na przeważającym obszarze kraju, tak jak widzimy o poranku aktualnie minus 6 stopni w Suwałkach, minus 9 w Katowicach. Nieco wyższe wskazanie, choć nadal poniżej zera na Nizinie Szczecińskiej minus 1 stopień i tam występują opady słabego śniegu. Rozpogodzenia do bezchmurnego nieba w Polsce południowej, więc tam za moment będziemy mogli podziwiać piękny wschód słońca. Jaka będzie sytuacja w ciągu dnia? Na pogodę w naszym kraju wpływa już układ wysokiego ciśnienia. Ten wyż sprawił, że niż nad Bałtykiem wypełnił się. Stąd na północy już zanikające opady słabego śniegu. W pozostałych miejscach zachmurzenie małe, bez opadów. Utrzyma się całodobowy minus. Taka sytuacja w Polsce Wschodniej, ale także w centrum. Najchłodniej na Suwalszczyźnie minus 4, minus 2 ziemia łódzka, 0 we Wrocławiu i na Nizinie Szczecińskiej. Nadal słaby śnieg może zdarzyć się na północy naszego kraju. Wiatr na ogół słaby i umiarkowany, natomiast nad morzem te porywy chwilami mogą być nieco silniejsze. No i słońce będzie korzystnie wpływać na nasze samopoczucie, również wzrost ciśnienia, które w ostatnich dniach było niskie. Natomiast tak jak widzimy, bardzo niekorzystne warunki na północy naszego kraju, tam gdzie jeszcze mogą zdarzać się opady przelotnego śniegu. Natomiast tak jak na mapie wyświetliły się niekorzystne na północy, na południu i w centrum, one będą dzisiaj w ciągu dnia korzystne. W drugiej części dnia pogarszać się będą do niekorzystnych ze względu na niską temperaturę. Natomiast słońce i tak zrobi swoje i poprawi nasze samopoczucie. No teraz to wszystko.
Magdalena Pecka, dzień dobry. Zapraszam Państwa już teraz na szczegóły prognozy pogody. Spoglądamy na Białystok, gdzie dzień budzi się do życia. Chwila po wschodzie słońca za chmur przebija się delikatnie słońce. Dzisiaj w kraju pojawiać się będą przejaśnienia, bo na przeważającym obszarze kraju już na pogodę wpływa wyż, który Sprowadzać będzie do nas arktyczne powietrze, ale również który przez rozpogodzenia sprawi, że temperatura o poranku będzie niska. My spoglądamy, co będzie czekać nas przed południem. Dokładnie około godziny 10 nasze termometry wskażą od minus 6 stopni w Suwałkach do minus 1 stopnia na Nizinie Szczecińskiej. Opady śniegu mogą zdarzać się w pasie Polski północnym. Również nad morzem miejscami opady śniegu mogą być nieco intensywniejsze i również chwilami może powiać silniej wiatr. W pozostałych miejscach na ogół wiatr słaby i umiarkowany. Zachmurzenie małe. O poranku jeszcze mieliśmy szansę na bezchmurne niebo w Polsce południowej. W drugiej części dnia tak naprawdę wiele się nie zmieni. Nadal na północy mogą zdarzać się opady już słabego śniegu. Nieco zwiększy się zachmurzenie w Polsce południowo-wschodniej. W pozostałych miejscach na ogół zachmurzenie małe. Temperatura maksymalna od minus 4 stopni w Suwałkach do zera, między innymi we Wrocławiu i tu słonecznie. Warunki biometeo w ciągu dnia w Polsce południowej będą korzystne, natomiast o poranku i pod wieczór pogorszą się do niekorzystnych. Związane jest to z niską temperaturą, która oczywiście niekorzystnie wpływać będzie na nasze samopoczucie, a tam, gdzie nieco większe zachmurzenie i występujące jeszcze opady śniegu, również te warunki biometeo niekorzystnie wpływać będą na nasz nastrój. Spoglądamy, co będzie czekać nas w kolejnych dniach. Jutro utrzyma się wyż, który zapewniać będzie w wielu miejscach przejaśnienia, rozpogodzenia, zachmurzenie na ogół małe lub maksymalnie umiarkowane. Natomiast inna sytuacja na południowym wschodzie naszego kraju, na Podkarpaciu, w Bieszczadach. Tu nasuwać się będzie kolejna strefa frontu atmosferycznego. Ten front przynosić będzie intensywne opady śniegu. Przed tym już ostrzegamy, tak jak jutro ono początkowo pojawią się w Bieszczadach, tak stopniowo ten front będzie nasuwać się również nad obszary Polski południowej i wschodniej. Jutro maksymalnie od minus 5 do minus 2 stopni, minus 1 na Pomorzu Gdańskim. Spoglądamy, co będzie czekać nas w środę, bo już w środę sporo ostrzeżeń mamy dla Państwa. Tak jak widzimy, Polska południowo-wschodnia z opadami śniegu. Tutaj sporo chmur, ale tego śniegu może spaść lokalnie bardzo dużo. Natomiast w pozostałych miejscach nadal rozpogodzenia. Utrzyma się całodobowy minus, dochodzący maksymalna temperatura od minus 6 do minus 2 stopni. A więc jak widzimy, nadal pozostaniemy w napływie arktycznego powietrza, a śnieg z nami pozostanie. Pożegnamy się jeszcze z widokiem na Szklarską Porębę. Jak widzą Państwo, zimowa kraina. Na teraz o pogodzie to wszystko. Dobrego dnia, do zobaczenia.
Magdalena Pecka, dzień dobry. Czas na prognozę pogody. Na pogodę w naszym kraju wpływać będzie układ wysokiego ciśnienia. On w wielu miejscach zapewniać będzie słoneczną aurę, ale nie wszędzie. Na północy odnotujemy większe zachmurzenie i tam jeszcze mogą zdarzać się przelotne opady śniegu. Wzdłuż linii wybrzeża opady mogą być jeszcze intensywne. Tak jak widzimy, chłopy o każdej porze roku wyglądają pięknie. Teraz w tym zimowym anturażu opady śniegu i widzimy również, że pełne zachmurzenie i nieco silniejszy wiatr. Spoglądamy na naszą mapę pogodową i spoglądamy, co będzie czekać nas w drugiej części dnia. Słaby śnieg może zdarzać się w Polsce północnej, natomiast na przeważającym obszarze kraju zachmurzenie małe do umiarkowanego na południowym wschodzie i na krańcach wschodnich naszego kraju. Temperatura maksymalna w tym najcieplejszym momencie dnia od minus 4 stopni na Suwalszczyźnie, minus 2 w centrum do maksymalnie 0 na Nizinie Szczecińskiej i na Dolnym Śląsku. I już odnotujemy wiatr słaby i umiarkowany, te silniejsze porywy jedynie nad morzem. Jutro natomiast wyż dominować będzie w pogodzie. Są natomiast miejsca, gdzie przelotnie może popadać śnieg. Taka sytuacja na północnym zachodzie, na krańcach północno-wschodnich, ale częściowo również obserwujemy już sytuację na południowym wschodzie naszego kraju, bo z tego kierunku nasuwać się będzie kolejna strefa frontu atmosferycznego niż z nad Włoch przesunie się właśnie w tym kierunku i nasuwać się będzie front z intensywnymi opadami śniegu. Więc w kolejnych dniach ta sytuacja może być niebezpieczna właśnie w Polsce południowej i wschodniej, gdzie miejscami może spaść nawet do 50 centymetrów śniegu. O tych szczegółach będziemy informować. Jutro jeszcze w wielu miejscach możemy liczyć na słońce, natomiast noce, poranki z mrozem. A teraz o pogodzie to wszystko. Do zobaczenia niebawem.